Witam wszystkich. Chciałem Wam przedstawić zakup szlifierki bezprzewodowej, bezszczotkowej. No co mamy? No, w tym zestawie mamy tak dwie baterie, klucz, no klucz taki no trochę cienki, ale klucz działa. Ładowarka, szlifierka. Baterie mają ponoć 2000 mAh, czyli 2 amperogodziny. Każda z nich. Szlifierka firmy Drillpro. Proszę bardzo, tak wygląda. Testowane. Bardzo ładnie tnie. No taki robót domowych dla amatorów, no ewentualnie, wiadomo. Do tej szlifierki pasuje bateria od Makity 18 V. Moc tej szlifierki to 800 W. Prędkość 8,5 tysiąca. No i napięcie 18 V. Po podłączeniu, po włączeniu mamy trzy prędkości na wyświetlaczu. No tak to wygląda. Spokojnie, nic nie przytnę, nic nie utnę. Wszystko pod kontrolą jest. No. Szybko się wypina. Wiadomo, że przełączyć. No. No to taka szybka recenzja ogólnie takiego zakupu. Na razie.